Musisz niżej wy, yy, wyjeżdżać, wiesz? Patrz, pojedź sobie tak wolno i do samego końca trzymaj po prostu. Nie hamuj w bandzie. No i pompuj, pompuj to teraz. Korba, korba, korba. Nie tędy. <laughs> Tędy. Tędy miałeś. Pamiętaj o tych kolanach i o stopach.
Pod presją tego, że jechałeś za mną, na początku spierdoliłem, ale drugą hopę doleciałem.
A nie zwróciłem uwagi na drugą akurat.
Doleciałem drugą. Ja to poczułem, bo nie było jeb.
Na drugiej to były wygibasy.
A to mam jechać za tobą?
No. Znaczy omiń se hopę, nie? Omiń hopy.
No.
Co? Aż jestem ciekaw, jak to wyglądało, nie? Bujesz?
No.
Tylko ostrożnie.
Dobra.
Na twoje ryzyko. Tak. Yo! <laughs> Co się stało? Co ty zrobiłeś? Kiedy?
Łapę pojebałem.
No co się stało?
Poleciałem kolejną hopę.
No widzę, ale... Niesamowity człowiek.
Miałeś to nagrane w ogóle.
Ej, ale dobrze, w sensie nie sądziłem, że to polecisz.
A tamto, ale tak zahaczyłem.
Zahaczyłeś, no trochę tak, no ale...
Ale już chyba nie tak mocno.
Właśnie dlatego należy kupować rowery ode mnie, bo wraz e, z zakupionym rowerem ode mnie, bo to jest mój stary Hornet, e, zyskujecie e, dziwne umiejętności.
Od trzynastej jesteśmy.
A która jest?
Nie, dwunastej.
Od dwunastej, no.
No dobra, no to są dwie godziny.
O kurde, to nieźle.
Bym tam nie zwolnił i nie darł mordy, tylko tu bym przyspieszył i się bardziej skupił, to bym to też zaliczył.
Mi się wydaje, że ty nie wywaliłeś się przez to, że nie doleciałeś, tylko wywaliłeś się przez to, że nie trafiłeś w tą, w tą dziurę, w to, że nie trafiłeś w ten, ten, no.
No tak, ja to przeleciałem. No tak, bo ja się od razu zajebałem o to.
No właśnie, właśnie.
Patrz, tu nawet widzisz.
No tak, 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 no widać ślad, że jechałeś bokiem.
No bo ja to, no tak, no ja tu zacząłem lądować, chłopie.
A chciałeś potem lecieć to? Ej, szczerze, ja chyba nigdy w życiu nie widziałem, aby ktokolwiek to leciał. W sensie to mi się wydaje, że to jest jakaś stara część trasy i nie wiem, czy to jest w ogóle lotne.
Da się, da się.
Da się. Patrz, niektórzy jak się uczą latać, to wybijają się tutaj bokiem i lecą po prostu tutaj w bok.
A my to pierdolę, ja tak zajebałem.
Ale nie skacz tego, nie skacz tego, tam to nie ma sensu.
Ale ja nie chcę tu między tymi drzewami, szczerze.
Więcej, lepiej się nauczysz takich podstaw na tym. Pojedz se, żeby wyjechać od tej strony i skoczyć na płaskie tutaj, nie na lądowanie, bo widać
Ale ja tu muszę mieć dosyć sporą prędkość nawet, żeby tak powiedzmy ten próg prze przeskoczyć.
prędkość, nie masz się co martwić, bo tutaj jest duża prędkość. Ja tutaj nie korbię wcale między lądowaniem a tym zjazdem, więc ty daj sobie ze dwie korby i po prostu wciśnij tutaj, a tutaj wybicie jest mega płaskie w porównaniu do tamtego wybicia, co leciałeś step upa. I po prostu se skocz na bok.
Że wiesz, ja tak przy takiej szybszej jeździe ja sobie kurwa lecę lewo prawo, nie? Ja się boję, że akurat polecę tam na prawo.
Nie, spoko.
Co, i tu się wdupić i tam na lewo na wprost.
No.
No to spróbuję. Jestem z siebie zaskoczony, że ja po takim czymś w ogóle kurwa chcę dalej.
Jesteś z siebie zaskoczony? Okej. Co, lecisz?
No spróbuję to zrobić tak jak teraz tam to, to ta hopa na pewno będzie bolała.
<laughs> Ja sobie zrobię za tobą odstęp.
No i potem tamto drugie, ale tamto drugie to wygląda jak dla cip, więc...
Więc idealnie dla ciebie. Ej, prawie doleciałeś! Prawie doleciałeś!
Poleciałem to!
No, znaczy zostało ci z pięć, z trzy centymetry.
Ja nie zajebałem. Ale mi już w ogóle, wiesz, nie wstrząsła nic, tak gładko wlazłem.
No nie, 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 ale, ale mi jest git, serio. Weź jeszcze raz, jeszcze raz i dolecisz.
Mówię ci, lekko na lewo.
Słuchaj, jest taki jeden bardzo prosty trik, nazywa się one foot.
Nie, nie zrobię, nie, nie ma bata, psycha.
To, nie, ale posłuchaj, posłuchaj. To jest pierwszy trik, jaki, jakiego się, się nauczyłem.
To jest psycha sitting u mnie pod tym względem, chociaż tak się dziwię, ale...
Na małym step-upie. Spróbujesz jeden raz. Dobra?
Ale co, na tym co robiliśmy?
Tak, tam na małym step-upie.
To jest mega łatwy trik. Jeżeli ci się uda...
Ja się boję, że potem nie wrócę nogą na pedał, kurwa, i zajebię se w coś. Ja nie mam ochroniacza nic.
Czekaj, poczekaj chwilę. E, nie, nie musisz nawet wracać przy pierwszym locie. Jeżeli ci się uda, chyba będziesz pierwszą osobą, która tak sobie przyjechała jej pierwszy dzień na hopach i od razu robi jakieś triki.
Dobra, <laughs> spróbuję.
Patrz, ja się tego nauczyłem tak, widziałem to na jakimś poradniku, nie pamiętam jakim. Ja mam akurat lewą z przodu.
No ja mam prawą chyba.
Że po tym jak się, jak, jak wybicie cię wybije, bo samemu się jeszcze nie wybijasz, po prostu daj prawą nogę w tył i ta lewa ci automatycznie do góry pójdzie, nie? I nie masz jej, jej ten na razie ściągać, masz po prostu być, wiesz, tak, nie? Wiesz, o co chodzi? Ej, wejdź se, zejdź na dół, ja zrobię trzy loty i pokażę ci w tak stopniowo w trzech krokach, jak to zrobić, dobra? Patrz, pierwszy lot, po prostu noga z, noga z tyłu idzie w tył i automatycznie poczujesz, że ta noga chce się podnieść. Ja tak teraz czułem i się dosłownie starałem, żeby jej, jej wiesz, nie podnieść, co nie?
Okej.
Nie, znaczy nie musisz się skupiać na tym, aby podnosić nogę. Ona może się podniesie sama, może nie. Ty masz po prostu dać tylko yy, pedał w tył. W sensie noga z tyłu ma iść w dół.
Znowu w ogóle dziobaka zrobiłem.
Co?
Dziobaka znowu zrobiłem lekkiego.
Widziałem. Pojedź sobie troszeczkę wolniej, wiesz? Na sam start, bo teraz jedziesz szybciej niż ja w ogóle na to.
Tylko właśnie ja mam, ja mam prawą z przodu, czyli szczerze, czyli lewą do tyłu.
Czyli lewą nogę, lewą nogę musisz nacisnąć, żeby poszła w dół.
Tylko teraz tak, lewą mam z przodu, w sensie prawą mam z przodu, ale wolałbym, żeby prawa została na pedale. Jezu.
Nie, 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 to właśnie tak się nie da, wiesz? Znaczy da się, a jest to cięższe.
No dobra, dobra.
Dawaj. Na spokojnie. No i puść heble, no. Dobra, to odpuszczamy temat. Ja w sumie spróbuję takie coś, że się pedałuje w locie. Nie wiem, jak to się zwie. Ej, zrobiłem to po raz pierwszy w życiu.
Co?
<laughs> Zapedałowałem w locie. Się tak specjalnie stwierdziłem.
Brawo, widzisz? Widzisz? To dzięki mnie.
Motywujesz mnie do... Ej, czekaj, jeszcze raz to chcę spróbować.
No.
Kurde, takie dziwne uczucie, bo tak kręcisz i nie ma żadnego oporu.
Ja się bardzo boję, że ja za front coś będę chciał próbować. Ja w ogóle gdzieś na bok albo bokiem polecę, nie wiem.
No jest to mocno ryzykowne generalnie, żeby w pierwszy dzień się uczyć takich rzeczy, no ale... Póki dobra passa trwa.
Dobra, nie wiem, nie wiem czy dobra, ale...
Yo! Słuchaj, i właśnie to... To miał być kolejny krok, że zdjęcie nogi i skoczenie bez nogi. Znaczy wylądowanie bez nogi. Zrób jeszcze tak, tak, tak kilka razy, żeby przyzwyczaić się do puszczania nogi.
Przed, przed samym lądowaniem, bo nogę już trochę wcześniej dałem do tyłu, ale nogę dalej miałem na pedale i dosłownie przed lądowaniem ją sobie wydupiłem w bok.
Widziałem. To spróbuj jeszcze kilka razy, ale nie próbuj jeszcze wracać, dobra?
Jeszcze zrobić na szybko nogą i wrócić, co nie? I to jest pełen trik.
Tak. Ale to jest mocno ryzykowne, bo jak nie trafisz, to masz rozwalony piszczel.
Prawie.
Zdjąłeś nogę zbyt wcześnie.
Żyję.
<laughs> Żyjesz. Zdjąłeś ją od razu po wyjściu z wybicia, chyba nawet tył ci jeszcze nie wyjechał do końca, a ty już ją zdjąłeś.
Możliwe, ale prawie wróciłem jeszcze. Ja to zrobię dzisiaj.
Tak dziwnie wy... No to próbuj, to dawaj, szybko na górę.
No zrobię to dzisiaj.
To ja tutaj czekam, to dawaj.
Ja to zrobię dzisiaj. Nie wiem za którym podejściem, ale raz mi wyjdzie, żeby tak na granicy akceptowalności.
Do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka, to teraz musi wyjść.
Nie no, jak do, ale jak do trzech, to to od teraz.
No nie, już było dwa, dwa razy zdjęcie.
No nie, no kurwa.
Spróbuj, dobra, spróbuj, spróbuj. Niech to będzie motywacja. No i dawaj.
Mam!
Prawie. No ja bym w sumie zaliczył. Ja bym zaliczył, no takie...
Zaliczyłbym! No zaliczyłbym, no.
No ja bym zaliczył.
To sobie na lądowanie przybiło piątkę z pedału.
Nawet rękawiczkę zdejmę, gratuluję. Uścisk dłoni prezesa. I powiedz, ile, ile trzeba pieniędzy, żeby zacząć przygodę z, z jeżdżeniem na rowerze?
No. Szczerze, tysiąc pięćset złotych myślę wystarczy.
Razem z kaskiem.
Kierownica Wake'a, pamiętajcie.
Tak, no to akurat całe szczęście zostało zamalowane. E, ej, ale z czego ile? dwieście złotych poszło na... Ile poszło na lakierowanie?
siedemset.
<laughs>
<laughs>
Po co?
No bo, bo chyba jakieś, jakieś czterysta złotych dałem za, za podkłady, farby i tak dalej. Plus wiesz, tam jakieś taśmy, yy, inne duperele. No i plus dla, dla chłopaków za pomoc i robocizna, nie?
Aha, nie ma to jak pomalować kierownicę Wake'a, mostek Wake'a i X C R-a na powietrzu. <laughs> Opłacalne.
Patrz, bo to serię z tego jak ja się uczę, ile mi to zajmuje.
Słuchaj, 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 mam plan. Tak, a słuchaj, hajs, hajs z reklam na przykład z tej serii można przeznaczać na e, opłacenie ci pociągu, o, albo wyciągu.
O kurwa.
To by było coś.
Je, jest taka opcja.
Więc jak, seri-, jak seria się przyjmie leczenia, no to, to ja zainwestuję w odpowiednim czasie w ubezpieczenie.
Ej, to nie jest głupie. A potem leczenia.
Są takie ubezpieczenia sportowe. W nich da się dostać dużo pieniędzy.
Dzisiaj masz taki parominutowy odcinek. Z tego jak no, od, jesteśmy dosłownie o dwunastej, punkt dwunasta tu byliśmy.
No, no, no dwu, o godzinie dwunastej jest pierwszy przejazd Michała.
Nie umiałem dwóch pierwszych band, w ogóle z nich wyjeżdżałem albo za późno, albo za wcześnie. Jest godzina czternasta czterdzieści pięć dosłownie. No i tak, zajebałem tam jakąś dupną hopę, tu się wyjebałem i one foota zajebałem.
Gratuluję.
<laughs> Bo to jest drop, tak? Dobrze mówię.
No to jest coś, no to taki drop, step down.
No ja nawet nie znam wszystkich nazw.
Drop, drop, bo ma płaskie wybicie, no.
To na upartego jak jakoś, nie wiem, jakoś mi się tam lata, to w niedługim czasie mogę spróbować, ale...
Ale dzisiaj nie, dzisiaj ci nie pozwalam.
Nie, dzisiaj nie, dzisiaj nie. Mi dzisiaj to wystarczy.
Dzisiaj masz bana. Dzi- dzisiaj masz bana i robisz, i oswajasz się z tymi, yy, z wybijaniem się na wybiciach.
Jak bana.
Czyli możemy się spodziewać kolejnego tego odcinka z tobą na rowerze?
Myślę, że jak najbardziej.
Jest to interesujące bardzo. Jak na trzy godziny i jedną wypierdolkę, fajną, ale wypierdolkę, naucz zrobienie triku i ogólnie przejechanie pewnych fajnych, jak to, czekaj, yy, nie momentów, kurwa urywków, urywków tras, to jest kozak. Po co ci ten patyk?
Zamykam cię w swoim Pokédexie. Jesteś moim Pokemonem.